Cześć, ja jestem HIV, zapraszam Was na kontynuację przygody z Destiny. To jest Moon, jesteśmy na Księżycu, misja siódma fabularna. I jedziemy. Trochę wyższy poziom trudności, żeby było milej, ponieważ ja jestem dopakowany, grę już wcześniej skończyłem. Teraz gram ponownie, żeby Wam pokazać co, jak i gdzie. Tak na szybko mniej więcej, ja się teraz nie bawię w farmienie, w zbieranie, tylko cisnę z fabułą dosyć szybko. Powiedzmy, że jest to taki mini speedrun, speedrun ślimaka, ale no znacznie łatwiej to idzie niż normalnie, że tak powiem, za ciosem, kiedy idzie się misja po misji, kiedy tam postać jest, powiedzmy, leveluje się dosyć, dosyć wolno jeszcze na tym etapie.
I've been combing the Cryptarch's records for anything on the Temple of Crota. Listen. Long ago, the moon fell to Crota. He wielded a sword so dark it drained whatever light it touched. Now Crota sleeps.
Ja jestem w tej chwili na 23 poziomie, gram Tytanem, jest już mega kozak z niego niezły.
The sword does not. The warlocks believe the sword is in a chamber guarded by the Swarm Princes.
Naprawdę, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Można dobić do 30 poziomu, to jest maks.
If you face them and steal the sword, we can see ever wield it again.
Ale żeby to uczynić, to jeszcze długa droga przede mną, ponieważ do 20 poziomu leveluje się bardzo łatwo i przyjemnie, tak jakby z trybu w story i ze wszystkich innych. Natomiast później to już jest od 20 do 30 poziomu leveluje się tylko i wyłącznie z elementami zbroi oraz chyba też spluwami, egzotyki, legendarki i tak dalej, ale w międzyczasie odpaliła się misja, w związku z czym nie gadam już na tematy poboczne, tylko cisnę.
The only way to destroy the sword is to kill its makers, the Swarm Princes. One of them is said to guard a ritual site near the Hellmouth. We'll challenge him first.
Patrzę na mapę, na marker, gdzie mnie prowadzi, no i wychodzi na to, że tutaj. W związku z powyższym zasuwam swoim bzikiem, Sparrowem, ale ja wolę go nazywać bzik, tak dosyć swojsko. Okej. Jadymy, jadymy, panie, jadymy.
The ritual site is up ahead.
Tam już widzę, o cholera, się ładnie tutaj wkopałem. Aż spadłem z bzika. No nieważne, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Czeka na nas przygoda, nasze przeznaczenie. Haha. I gdzie mam się wpakować? Nie, tutaj. Aha, będzie zaawansowana eksploracja jaskiń teraz. Spory kompleks, który w wersji beta ogrywałem. Dobra.
This is where we'll find him. I hope you're ready.
A co to mamy, proszę Państwa? Takie coś. Pojawili się przeciwnicy, trzeba ich przywitać. Komitet powitalny. Im tutaj wysmażyć. No co? Mam gdzieś iść? Na razie nie. Na razie mam się z nimi zabawić. W kotka i myszkę, ale ja się z nimi bawić nie będę, tylko się szybko z nimi rozprawię, bo to Nie ma co. Ja sobie trochę popracuję piąchą. Rozbuduję ten atrybut. Bardzo lubię się nim posługiwać. O, chodź tu. Prince. No nie wierzę, książę. Księciunio. I dokończę go piąchą. A co? Proszę, wyryj. A tam kto? Też ktoś się odgraża.
One down. I'll lead us to the others.
A, pięknie go dociągnąłem. Dostał w mordę. Okej, teraz tam ciśniemy. A nie tam, bo tam. No, tu będzie ten kompleks, o którym mówiłem wcześniej. Bardzo ładnie. I zeskakujemy z bzika. No i tak jak powiedziałem, będę teraz pracował nad mięśniami. <laughs> Będę pakował łapy. Czyli będę ich lał w ten sposób. Trochę biegania więcej, no bo można strzelać z odległości, a można biegać, więc... No ale też bez przesady, nie mogę wszystkich. A tak sobie pyknę z supercharge, a co? I kolejne pierdoły, ale tu mamy jakiegoś też ultrasa. To ultrasa może nie będę piąchopiryną, natomiast tego zwykłego jak najbardziej. Ultrasy, pamiętajcie, są z żółtą energią nad głowami. Oni są znacznie twardsi, znacznie bardziej wytrzymali na obrażenia. Nie wiem, czy zadają więcej damage'u.
Not to unsettle you, but I'm tracking the sword by the light of the Guardian.
Bo się z nimi dosyć szybko rozprawiam. Poza tym nie patrzę na takie rzeczy, ile ja dostaję damage'u, tylko ile zadaję.
It's further below.
To mnie bardziej interesuje. Okej. Ciśniemy. Locate the sword. Aha, miałem piąchopirynę robić. W tej lokacji jest ghost do zebrania, pamiętajcie. Ale nie pokażę wam gdzie, bo jestem taki wredny. Bardzo fajna miejscówka. Musicie popracować. No chodź, na piąchę, no chodź, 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 chodź. O fuck, no i mi nawalił. Pięknie, miałem mało energii, nie popatrzyłem. Tylko się wdałem w wymianę. No pięknie. Alright. Zasuwamy. Chwila, moment. Pracuję nad piąchą, więc będę piąchą ich tutaj kasował. Jak mogę sobie na to pozwolić na tym etapie. A tu są twardzi, są wszyscy ultrasy, także... Ale nie tacy twardzi znowu, więc może coś się uda ugrać. Zmiękczyć trochę ewentualnie. I dwie piąchopiryny.
Ten, zobaczcie, właśnie. Zmiękczyć i w ryj. Tak. I wysypały się z niego wziątki, ale tam mi ktoś jeszcze szył plecy. Niech się zregeneruje mój shield. Już, i mogę pędzić dalej. Tam się chowa. Proszę.
Sword is close.
Ha, z doskoku. Pięknie, uwielbiam tę akcję.
Feel its power.
I cyk. I cyk. I piącha. I w ryj. Dobra, tu będzie wysyp wrogów, więc trochę się z nimi tak zabawię. Ale jakbym tam wpadł z piąchą, to w sumie bym trochę tego... O, proszę. Ładnie mnie skasował. To ja się tu wycofam na momencik. Szybko sprawdzę coś w moim wyposażeniu. Jak to moje postępy w takim razie. No tak, zginąłem. To są bountiesy, czyli nagrody, czyli takie wyzwania dodatkowe. Tu mam strajka na ziemi do zrobienia jeszcze. A tu 9000 punktów doświadczenia zdobyć na jednym życiu. Bez utraty. Bo właśnie przed chwilą zginąłem, a miałem już tam coś koło 6 albo 7 tysięcy. <laughs> No szkoda, ale to nic, zaraz to odrobię.
Clear them out.
Piącha, piącha i pójdzie. Nie? O proszę, tu mamy Wizarda, więc go trzeba szybko skroić, żeby się nam tutaj nie panoszył. Dobra, poszedł. No chodźcie do tatusia. No chodźcie, chodźcie. I w ryj. I piącha. I tu jest piękny patent, zobaczcie. Miecz, który biorę.
Grab the sword. That should lure them out.
I nagle mamy zmianę trybu gry.
Careful, its power is dark.
Z pierwszej osoby, z perspektywy pierwszej do trzeciej. Wow, po prostu wow. Takie patenty uwielbiam. I zgodnie z tym, co mówiłem, w tej grze jest wszystko na 3, więc mam ale szlachtowanie. Mam 3 fale wrogów, czy tam 3 twardzieli do rozwalenia. Czy to nie jest piękne, że jest <laughs> tryb TPP w grze FPP? Cudo. Teraz Gears of War się zrobiło z tego trochę. Dobra. O, zbieramy. I ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. Cudo. Tam są u góry wsioki. Ale grzeją, trzeba się do nich przejść. Chodźcie. Chodźcie do wujka Hifa. Ciach, ciach, do widzenia. Tam są kolejni. Oczywiście wszystkie inne skille nadal są włączone, działają jak najbardziej. Mogę sobie tam lewitować. No, gdzie jesteś? Tu.
Chodź tutaj. Proszę bardzo, plecy. No, gdzie jest tutaj gnojek, którego mam rozwalić? Tu jeszcze jeden jest. Dobra. Sun Princess Killed. Dobrze.
Lots of movement all around us.
Jedziemy dalej.
The princes are coming for the sword.
Kolejna fala. I tego gościa muszę załatwić. Proszę bardzo. Masakra. Ale to nie jest takie łatwe, jak się gra <laughs> normalnie według fabuły, w sensie, że jest się słabszym znacznie. Trzeba się tutaj trochę nakręcić, namanewrować. Supercharge już mam, dobra. No, tak jak mówiłem, wszystko na 3. I pierwszego już BDS-a rozwaliłem. Jeszcze dwóch będzie, no ale oczywiście po drodze masa pomagierów. O, jest. Dajemy go. Jakie kombosy wchodzą. Wow, wow. No chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj. Mam dla was coś, chodźcie. Tak jest. Oh yeah. Soul Calibur się trochę z tego zrobił, nie? <laughs> Nice. Primo, dobrze. Ciach, ciach. O, myślałem, że mnie tam trochę skatowali, ale nie całkiem. Mam dużo tego powera nadal, energii. Tu jest kolo do skasowania. Chodź tu. I super. Ciach, ciach, ciach. Trochę go dżaglowałem, no ładnie. O proszę, coś mam upgrade szybciutko. Nie tutaj.
The sword is gone.
Tutaj, szybko. Pach,
They say that was one of the most powerful weapons the Hive ever wielded against us.
dodatkowy armor w locie. Zawsze się przyda.
The Cryptarchs won't believe this.
Dobra, jest. Przeskakuje. No i tyle. Misja się skończyła. Koniec. Kliknijcie w next i spotkamy się za chwilę. Kolejną misję machniemy, nie?